Nazywam się Przemysław Kutny, a to jest kolejny odcinek Dobrej Mowy po godzinach. Co odróżnia tych, którzy osiągają sukces raz, od tych, którzy osiągają sukces kilka razy, czyli osiągają go w sposób powtarzalny? Na to główne pytanie odpowiada książka Carol Dweck Nowa psychologia sukcesu. To bardzo dobra książka pełna licznych przykładów potwierdzających, że fundamentalne znaczenie w powtarzalności powodzenia ma nastawienie. Autorka opisuje dwa rodzaje nastawienia: na trwałość oraz na rozwój. Przy czym jest to rozwój rozumiany zdrowo, a nie rozwój osobisty, który da ci moc. Jak rozumieć wyzwania, które stają przed człowiekiem? Jak sprawić, żeby pokonywać trudności z uśmiechem na ustach, a nie z grymasem zniechęcenia? Na te pytania i na wiele innych znajdziesz odpowiedź w tej książce. Polecam z czystym sercem. A jeśli już znasz tę książkę, daj znać w komentarzu, jak ci się podobała. Do zobaczenia.